Elektromobilność wspiera evston, najlepsze urządzenia do ładowania. Kod rabatowy znajdziesz w opisie.
Elektromobilność wspiera Greenway. Zapraszam na odcinek.
Tak powinny wyglądać stacje ładowania wszędzie. Złoty 36 za kilowatogodzinę. 6 stanowisk. Stacje ładowania pojazdów powinny być co najmniej tak dobre jak stacje paliw, a tu są nawet lepsze.
Dokładnie.
No to nowa technologia to może być lepiej, no może być prościej, może być łatwiej. Cześć, witam. Dzisiaj wybieramy się do Zielonej Góry. Jak będę jechał w taką trasę? Do przejechania mam, tu Wam pokażę, 439 km. A że dzisiaj troszkę pojeździłem, to auto mi projektuje 425. Tak to się prezentuje tutaj na zegarach przed nami. No i jaki mam pomysł na tą trasę? No pomysł mam taki, że na pewno gdzieś będę chciał zjeść drugie śniadanie. Zaraz sobie odpalę aplikację Greenwaya i sprawdzę, gdzie gdzieś za godzinkę można by było się podładować i coś zjeść, bo jestem głodny. A potem będę patrzył na bieżąco, ile mi potrzeba zasięgu. Będę jechał tak, jak mi pasuje, bez żadnego oszczędzania. Natomiast mam kilka rozmów po drodze do zrobienia. A jak mam rozmowę, to ustawię się na prawym pasie, na aktywnym tempomacie, utrzymanie pasa ruchu i to będzie na pewno najbezpieczniejsza jazda. Jak to teraz się w tych czasach podróżuje A4 z Krakowa do Zielonej Góry. Więc tak, jedziemy kawałkiem prywatnej autostrady, tak bym to nazwał, czyli tutaj z Krakowa do Mysłowic bodajże. I tutaj mamy Autopaya i trzeba wybierać bramki, gdzie jest taka kamerka na takim fluorescencyjnym tle. Jeśli wybierzemy te bramki, to jest tam skrajna po lewej na pewno. No to wszystko automatycznie przejeżdżamy, otwiera się i tak dalej. Natomiast dalej, jadąc w kierunku Wrocławia, no nie mamy już bramek, bramki są zdjęte, tylko trzeba zakupić e-bilet. No i tutaj myślę, że Autopay też się spisze. A jak to będzie wyglądać, to Wam pokażę, bo sam nie wiem, pierwszy raz jadę. Mam uruchomionego tego Autopaya, zobaczymy, czy przejadę, czy kupię bilet, czy zapłacę mandat. Pożyjemy, zobaczymy. A ja wypatrzyłem jeszcze przed startem, że na mopie jest jakiś Greenway, więc jadę tam, tam sobie zrobię jakiś pierwszy przystanek, żeby skorzystać z toalety, jakieś drugie śniadanko na szybko wciągnąć. Na pewno nie będę zatrzymywał się tam, bo potrzebuję się naładować. No ale nie jestem taki twardy jak auto. Dzisiaj zupełnie nigdzie się nie śpieszę, mam dojechać po prostu do wieczora do Zielonej Góry, więc dużo rozmów do wykonania. Ustawiam się na prawym pasie. Aktualnie podróżuję 100 jakieś 5 licznikowe. No i pojawiło się przejazd e-toll w trakcie z Gliwic. No to chyba jest wszystko w porządku.
Mam nadzieję. I mamy MOP Proboszowice, jeśli dobrze czytam. I stoi Greenway. Na Greenwayu stoi Tesla. I zobaczymy, czym ona się tu ładuje. Pewnie CCS-em, a to my się podepniemy na typ 2, bo my i tak tu niewiele potrzebujemy. I zrobimy sobie krótkie podładowanie. Aktualnie moc prawie 11 kW i 70% w akumulatorze. Ja i tak tutaj miałem zamiar coś zjeść, więc zbieram się. Jak zjem, to wracam i jadę dalej. Ile trwa zjedzenie zupy? 20 minut, a w tym czasie 4 kWh i 4% przybyły nam tutaj w akumulatorze. A tak to prezentuje się tutaj. Siły wróciły, można jechać dalej. I następny punkt, który sobie tu wymyśliłem, to jest za 138 km Kąty Wrocławskie. Tam jest stacja Citronex i chyba tam są 4 ładowarki Greenway, ale jadę sprawdzić, zobaczyć. No i głównie się dzisiaj wlekę, nie śpieszy mi się nigdzie, a do tego dwie konsultacje już za mną. I jadę 20 minut wolniej niż przewidział Google. Się do bramek. Bramki zapewne otwarte, bo nie ma korka i to się chwali, bo tutaj zawsze trzeba było się nastać. No a kiedy nam się ten przejazd tu zaliczy? Zobaczymy co i jak. Także dzisiaj dwa razy nam zjadło po 9 zł w Balicach i koło Katowic, a potem koło Wrocławia 16 zł 20 groszy. I mamy w prawo zjazd na Kąty Wrocławskie za 500 metrów. Czyżby to już tu? Przy tym maku? Chyba tak. Podjedziemy, zobaczymy. I obydwie ładowarki mają dwa razy CCS. No i podłączyliśmy się pod 150. Generalnie sensu to wielkiego nie ma, bo auto i tak nie przyjmie więcej niż 53 kW. Teoretycznie mogło być 77, ale temperatura baterii musiała być znacznie wyższa. Chyba 25 stopni, jeśli dobrze pamiętam. Zaraz zobaczymy, jak to tu wygląda. 47 mamy procent w akumulatorze, 144 ampery. I auto nawet nie zaczęło podgrzewać baterii, żeby ją szybciej ładować, bo stwierdziło, że zanim ją podgrzeje, to i tak będzie za bardzo naładowana i tak nie będzie jej szybko ładowało, więc odpuścił sobie. Także zamiast 200 amperów tylko 144. I tak, tam mamy McDonalda, tu mamy dwa razy 150, 4 złącza CCS, a tutaj za rogiem mamy jeszcze dwie setki. I tutaj tak, pierwsza setka, gdzie się podłączyliśmy, To jest dwa złącza CCS, a druga setka to jest CCS i CHAdeMO. Także mamy w sumie znowu, tak jak pod Łodzią, 7 CCS-ów, jedno CHAdeMO, a mocy 150, 150 i dwie setki. I taka fajna statystyka. Dzisiaj przejechane 300 km, 13,3 zużycie, 4 godziny 7 minut czas jazdy i postojów, przy czym tu było dużo plątania się po Krakowie dzisiaj rano. No i co? Przepiliśmy się ze 150, która jest tam za rogiem, do setki, która jest tutaj, bo prędkość ładowania będzie dokładnie taka sama, a cena będzie niższa, także nie ma sensu okupować 150, jak obok stoi setka. Setka, czyli ładowarka o mocy 100 kW. I tylko 26 minut do 80%. Chyba nie damy rady w tym czasie czegoś zjeść. Więc szybko się zbieram, lecę. Na ten moment mamy doładowane 4 kWh przy okazji zjedzenia zupki. Teraz 6 kWh testowo na ładowarce 150. A teraz idę coś zjeść i zobaczymy, ile tym razem się auto doładuje. I tak, ile trwa zjedzenie Big Maca i skorzystanie z toalety? 26 minut. Zatrzymujemy. I w akumulatorze mamy 77%. No i wyjeżdżamy. Po lewej zostawiamy McDonalda. Wracamy na A4. No i krótki przystanek. W sumie koło pół godziny. I mamy więcej energii niż nam potrzeba, żeby dojechać dzisiaj do Zielonej Góry. A tak to wygląda po ładowaniu w baterii. Temperatura baterii 24-26 stopni. Więc gdybyśmy chcieli uzyskać pełną moc, to jeszcze jeden stopień musiałoby się to najniższe ogniwo podgrzać i wtedy moglibyśmy mieć 200 amperów, co daje w piku nawet 77 kW. Ale jak widzicie dzisiaj, tutaj nie auto jest problemem, tylko zmęczony kierowca i głodny ciągle. I taka jeszcze jedna uwaga tutaj do komentujących co po niektórych. Jadąc autem elektrycznym mam wybór. Dzisiaj zrobię 500 km, łącznie w ciągu 2 dni pewnie z 1000. I jakbym chciał, to bym całą tą trasę przejechał za darmo. Ominąłem 4 czy 5 darmowych ładowarek Tauronu i przy pomocy tych ładowarek mógłbym tą trasę w tej z powrotem zrobić bez żadnego problemu. Natomiast to jest mój wybór, że podjeżdżam sobie na Greenwaya i tam ładuję się za 10, 20 czy 30 zł i mam tam akurat najbliżej i mam tam miejsce do zjedzenia. To jest mój wybór. Gdybym dzisiaj jechał autem spalinowym, przejechałbym tą trasę dokładnie w tym samym czasie. Nic nie byłbym szybciej.
Mogłem też dogadać się z właścicielem, że się u niego podładuję. Wstępnie rozmawiałem, mówił, że nie będzie problemu. Jak będę potrzebował, będę mógł się naładować tam, gdzie nocuję.
Za 3 km zjedź w prawo.
I mógłbym jechać tak, żeby dojechać tam, naładować się tam, gdzie nocuję i wrócić. I oddać tylko za prąd, czyli jakieś tam pewnie 70 zł, może 60 i zrobić 1000 km za te 70 zł. Opcji jest dużo. Natomiast ja dzisiaj jadę, testuję, mam dużo spraw do załatwienia, robię konsultacje po drodze, więc generalnie ładuję gdzie popadnie, podchodzę do tego lightowo i jest jak jest, ale mam wybór. Mogę jechać za darmo, mogę jechać za 50 zł, mogę jechać za 100 zł, mogę jechać szybciej, mogę jechać wolniej, mogę jechać jak chcę. A jadąc autem spalinowym nie ma żadnego wyboru. Wiem, że na takiej trasie to jest 1000 km tej z powrotem, przepaliłbym 70 litrów paliwa po 8 zł, to jest 560 zł. A tu choćbym nie wiem co robił i jak się nie starał, to może zużyję, może będzie mnie to kosztowało 100 zł. No i oczywiście, no będą tacy, co mi napiszą, że oczywiście najlepsze to jest auto z LPG. No i dobrze, dla jednego jest najlepsze, jak ktoś niedużo jeździ, ma jakieś tanie auto, jeszcze wyjątkowo udane, to i może będzie to najlepszy wybór. Natomiast ja dużo jeżdżę i miałem kilka aut z LPG i to nie było wcale tak różowo, jak się wydaje, bo eksploatacja tego samochodu kosztowała drugie tyle co paliwo, a już na dzisiaj przejechanie 100 tysięcy autem na LPG będzie kosztowało ze 30 zł ze 30 tysięcy złotych na samo paliwo, plus drugie tyle eksploatacja to 60 tysięcy złotych.
Za 1 kilometr zjedź w prawo.
A za 60 tysięcy złotych to kupuję Leafa i w 2 lata mi się ten zakup zwróci. Komuś się zwróci w 30 lat i w porządku, a mi się zwróci za 2 lata. No i ja jeżdżę elektrykami, a ktoś jeździ na gaz.
Zjedź w prawo, a następnie skręć w prawo na rozwidleniu.
No i niech każdy lubi to, co ma. Robi to, co chce i nie ma co pisać komuś, tak jak to pisze, że głupoty gadasz. Dajcie sobie spokój z takimi głupoty gadasz. Każdy niech sobie policzy sam. Dla jednego to jest dobry wybór, dla drugiego to jest głupi wybór. Ale nie, że ktoś głupoty gada, bo tak wybiera. Każdy niech sobie policzy sam. Ja sobie liczę tak i mi wychodzi najlepiej tym jeździć, czym jeżdżę. A komuś innemu może wyjść co innego i w porządku, nie ma problemu.
Skręć w prawo na rozwidleniu.
Nie jesteśmy wszyscy z ksero. I wjechaliśmy do Zielonej Góry. I jeszcze statystyka całego dnia jazdy, czyli jazda po Krakowie, z Krakowa do Zielonej Góry, z 490 km, 15 czy zużycie 6 godzin, czas jazdy i części postojów. Tak to dzisiaj wyglądała ta jazda. Tak powinny wyglądać stacje ładowania wszędzie. Złoty 36 za kilowatogodzinę. 6 stanowisk. Generalnie rewelacja. Ale z tego co wiem, to tu jest najwolniejsze. My tu będziemy dość chwilę, więc chyba się tu podłączymy. A co my tu mamy? CCS-a 150, CCS-a 100, CHAdeMO 50, 50 i 50, także 3 razy. I tu taki klasyczny Zestaw, czyli CHAdeMO, CCS i Typ 2. 6 stanowisk w sumie. Jak to tu działa? Złoty 36, fajna cena. Biorąc pod uwagę, że potrzebuję dwa razy tyle prądu, co potrzebowałem benzyny, no to nawet jakby to przeliczyć na benzynę, to mamy 2,70, a dzisiaj chyba po 8 widziałem. Więc nadal jest tanio. Bardzo tanio. A my co? Wpinamy CCS-a i zobaczymy, jak to działa. Tutaj jakieś roboty będą nam trochę psuły audio, no ale cóż. Wpiąłem tylko wtyczkę. Wykryto pojazd, start ładowania. I tak powinno być na każdej stacji. Wpinasz, ładujesz, a potem płacisz. Żadnych kart, żadnych aplikacji. To mi się podoba. A jak już się naładujemy, podchodzimy, wybieramy stanowisko, płacimy i tyle. Kartą oczywiście. A wchodzimy do środka i tutaj możemy sobie coś zjeść, kupić coś. Tutaj jest menu. Fajne miejsce na odpoczynek. I tutaj też, tak jak w drugiej sali, mamy ekran, gdzie wiemy, co się dzieje z naszym ładowaniem. I tu mamy taki pokoik do odpoczynku, gdy ładuje się nasz samochód. Możemy sobie tu popracować. A poza tym na tym oto tu ekranie widzimy, że się ładujemy. Szóste stanowisko, moc 40, prawie 1 kW, stan naładowania 55%. Ładujemy się od 3 minut i doładowaliśmy prawie 2 kWh. No i żegnamy ekoenergetykę, stację EKOEN. Chwilę pogadaliśmy z Sergiuszem, już mamy 98% baterii i z takim stanem licznika zaczynamy dzisiaj powrót do Krakowa. Zobaczymy, jak nam to przebiegnie. Auto projektuje 448 km zasięgu. A od wyjazdu z Krakowa przejechaliśmy, już Wam tu pokażę, 525 km, zużycie 15,3. I co nam tu Google pokazuje? Na 16:46 będziemy.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Prawie 5 godzin jazdy, jakieś korki, wypadki po drodze, 441 km. Na pewno będę potrzebował odpoczynku po drodze. No i oczywiście przy okazji podładuję auto. No i tak to wygląda na czwóreczce. Jedziemy lewym pasem 90 na godzinę od dłuższego czasu. No i jaka tu będzie średnia autostradowa? No nie rewelacyjna, no ale nic się nie da zrobić. No i jesteśmy. Kąty wrocławskie. Tam dwie 150, tu dwie setki. Nam 150 nic nie da poza wyższą ceną, więc ładujemy się na setkę. No i zaczynamy ładowanie z 38%. Godzina 13:14, 360 V w akumulatorze i od razu prawie 200 amperów.
72 kW mocy ładowania. 31 minut do 80%, ale my na to nie patrzymy. Zobaczymy, ile czasu mi zejdzie, żeby skorzystać z toalety i coś zjeść. I wtedy pojadę dalej. Taki jest plan. Co my to mamy? 24 minuty się ładujemy i w tym czasie doładowaliśmy 26,5 kWh. Ale jeszcze nie zdążyłem skorzystać z toalety, także jeszcze chwilkę mi zejdzie. Na razie zdążyłem tylko zjeść. No i zjedzone, z toalety skorzystane. Zeszło na to troszkę ponad pół godzinki, w baterii prawie 80%. No i tak się fajnie jechało, no ale niestety stoimy w korku. 86 km, mamy półtorej godziny jechać. I taka sytuacja, autostradą 3 minuty wolniej, jeszcze trzeba będzie 9 zł za to zapłacić, że wolniej, więc pojedziemy na Alwernię, miniemy kawałek autostrady. No i w końcu ulga od tej autostrady. Z Zielonej Góry udało się dojechać w niecałe 5 godzin, 458 km, 19,2 zużycie. A cała wyprawa to 970 km, 17,1. I na te 970 km potrzebowaliśmy 164 kWh w sumie. Więc licząc, że to auto dzisiaj się ładowało z prędkością średnią ponad kilowatogodziny na minutę, 64 kWh mamy na wstępie, trzeba 100 kWh doładować, więc trzeba około półtorej godziny na przejechanie 1000 km spędzić na ładowaniu. Jak dla mnie rewelacja, bo ja na 1000 km potrzebuję zdecydowanie więcej przystanków jako kierowca niż samochód. Także dla mnie to auto się sprawdza i spisuje. Natomiast każdy musi sobie powiedzieć sam, czy takie auto jest dla niego, czy potrzebuje coś, co się ładuje jeszcze szybciej. No tak to się prezentuje. A jak zawsze bardzo na koniec dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrypcji, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć! A, i dodam jeszcze, że 12% udało się nam dowieść do celu.